Przejechaliśmy spod pomnika Kasprowicza, właściwie fragmentem ulicy Staszica, tak powiedzmy w kierunku południowym. To też jest stosunkowo mała odległość i jesteśmy przy kościele Świętego Mikołaja w Inowrocławiu. Czemu?
Bo tu został Kasprowicz, jednodniowy Kasprowicz ochrzczony. Szymborze, dziś część Inowrocławia, kiedyś samodzielna wieś, ale w parafii inowrocławskiej. Kościoła w Szymborzu nie było. A zatem rodzice go, Jasia, pierworodnego swojego, przywieźli tutaj do Fary. Jest chrzcielnica jako pamiątka, którą można dostrzec, wchodząc do kruchty. A pamiątką jeszcze jedną, ale to w najbliższej przyszłości, będą drzwi brązowe, jubileuszowe, nawiązujące do stulecia niepodległości, które zastąpią te wysłużone drewniane główne drzwi do Fary. I ukazana będzie na tych drzwiach historia miasta w sześciu głównych obrazach, od założenia miasta po powstanie wielkopolskie. A jak gdyby patronami uwieńczonymi w tym panonie na górze będą dwaj wielcy kujawianie, Kasprowicz i Jan Kasprowicz i Józef Glemp. Będą uwiecznieni poprzez cytaty. W przypadku Kasprowicza będzie to cytat z hymnu Dies Irae. Dokładnie brzmi on w ten sposób. O głowo, bo to nawiązanie do Chrystusa, który tutaj będzie widoczny, o głowo owinięta cierniową koroną, gasnącym wieki wieków, spojrzyj na nas, na nas okiem.
To zależy, kiedy Państwo tutaj trafią. Jeśli zaraz po nas, to tego jeszcze nie będzie, ale być może pod koniec roku zapraszamy, być może ta, te drzwi będą już bardziej nawiązywały do Kasprowicza.
Ale pod koniec roku będzie, mamy nadzieję.
Jeszcze powiedzmy, dlaczego rodzice wybrali ten kościół w Inowrocławiu, bo, bo nie było innego.
Bo to był kościół parafialny, a Szymborze leżało w parafii inowrocławskiej, w parafii Świętego Mikołaja.
Bardzo szybko ten chrzest nastąpił, zaledwie dzień po urodzeniu.
No tak, takie były wtedy zwyczaje, że to było, mimo że to zima zbliżała się, jednak ten zwyczaj był dość mocno zakorzeniony. Wynikał on zapewne z, z tego faktu, że Wiele noworodków umierało wcześniej. I chodziło o to, żeby nie umarli nieochrzczeni. Więc jak najszybciej. Zresztą podobnie było z Józefem Glempą.
Zresztą rodzina Kasprowicza sama doświadczyła tego typu smutnych zdarzeń i miała tego świadomość.
Oczywiście. Oczywiście.
My udamy się teraz w to miejsce, jeszcze w, obecnie w ramach Inowrocławia, gdzie Kasprowicz się urodził dzień wcześniej.
Tak jest. A po drodze zobaczymy taką ciekawostkę, może bardziej topograficzną, przyrodniczą, czyli ślad stawu wspomnianego, wspominanego przez Kasprowicza.